Elo mordy, witam was w nowym odcinku, tym razem trochę innym na moim kanale, ponieważ dzisiaj będę nagrywać z Olą. To nie, znaczy to nie jest nowe, ale dzisiaj będzie bez koni, ale oglądajcie cały czas, ponieważ będziemy sprawdzać siebie, jak dobrze się znamy.
Jak bardzo się kochamy.
Tak. I to będzie taki test zgodności, będzie się składać z trzech wyzwań. Pierwszym, będziemy grać w taką grę, na przykład jakim zwierzęciem jestem i ja muszę odpowiedzieć i Ola musi odpowiedzieć, jak ja myślę i potem odwrotnie. No zobaczycie. Potem będziemy grać w test zgodności, czyli na przykład kto jest większym bałaganiarzem. Będziemy zaznaczyć na takich tabliczkach, czy ja jestem większym syfiarzem, czy Ola jest większym syfiarzem. Trzecia próba będzie wyglądać tak, że zadamy sobie kilka pytań, na przykład czy według Oli wolałbym latanie czy niewidzialność?
Latanie.
Może bym tak odpowiedział, ale może nie, ale tego dowiecie się potem. I co robimy? Zaczynamy. Ale przedtem chciałem wam powiedzieć, że właśnie na mój Instagram wpadły ankiety, w których możecie wybrać, co będę robił na przyszłym odcinku z Instagram Kontroluje Moje Życie, który już wam chyba obiecywałem na siedem tysięcy subskrypcji temu. Więc nagram go teraz. E, zapraszam na mojego Instagrama. E, no i zaczynamy. Czyli musimy znaleźć rzeczy, które kojarzą się z nami. Czyli ja na przykład szukam dziewięciu rzeczy, które kojarzą mi się ze mną i dziewięciu rzeczy, które kojarzą mi się z Olą. Takich rzeczy jak zwierzę, miejsce, roślina, postać z filmu lub serialu, pora roku, hobby, kolor, kamień i jedzenie.
I najpierw robimy, że ty, czy najpierw ja?
Kamień, papier, nożyce. Najpierw ty. Czyli jakbyś była zwierzęciem, to byłabyś trzy, dwa, jeden. Koniem.
Leniwcem! Czemu koniem?
Lubisz konie?
No ale to, to jest cecha charakteru, w sensie, żeby pasowało, a leniwcy są takie, lubią sobie leżeć i są takie leniwe. <laughs> I są takie slow motion, a ja czasem jestem taka slow motion i naprawdę ja się czasem wydaje, jakbym była leniwcem.
Teraz ja.
I teraz ty, tak? Jakim byłbyś...
Tak, teraz psem, tak.
<laughs>
Raz, dwa, trzy. Ja bym był goldenem. Golden retrieverem, bo one są takie głupiutkie i śmieszne.
Byłbyś kotem domowym.
Bo co?
No bo ty co chwilę chcesz się przytulać, chcesz się miziać, chcesz się łasić, ale jak już się na coś wkurzysz, to psy zawsze nawet do ciebie podejdą i się będą przytulać, nawet jak są obrażone albo smutne, albo jak ty jesteś na nie obrażone, a ty jak się już raz wkurzysz, to jesteś jak kot, który po prostu już nie chce mieć z tobą nic do czynienia.
Kolejna runda.
Tak.
Miejsce. Raz, dwa.
Dwa, trzy.
Stajnie.
Włochy.
Jesteśmy słabi w tą grę.
No i ja siebie widzę jako typowe Włochy, no. Kocham makarony, pizzę, włoską muzykę, Włochów.
Dobra. Teraz ja.
O, trafiłaś.
Sypialnia. <laughs> Mati kocha spać.
Tak, i pracować też w sypialni.
On montuje filmy w łóżku, nie w swoim studiu. W łóżku, w sypialni.
Następne. Roślina.
Jaką ja byłabym rośliną, tak?
Mhm. Ja pisałem, że tą śmierdzącą.
<laughs> Czyli jaką?
No coś mi tam, nie wiem jak się nazywa.
Nie ma rośliny. Grzyb jest śmierdzący. No jest taki grzyb śmierdzący, jest taki grzyb, on tak śmierdzi, on się nazywa właśnie jakoś coś ze... Naprawdę, naprawdę jest, bym była kaktusem, bo kaktusy nie piją, nie muszą pić i ja mam problem z piciem wody, że ja nie umiem w ciągu, w ciągu, w ciągu dnia nie umiem pić wody i mogę tak cały czas funkcjonować bez picia, bo mi się nigdy nie chce pić.
Waczus Alexus. No, z, z innymi napojami nie masz problemu pić. Ja bym był lilią.
Byłbyś rośliną toksyczną.
Dobra, nie gramy w to.
<laughs> Czemu byłbyś lilią?
Bo jestem piękny.
<laughs> Jesteś toksyczny.
Postać z filmu. Barbie.
<laughs> Zgadza się. Teraz ty?
Tak.
I'm just Ken. Mati to śpiewa od trzech dni non-stop.
Tak. Bo to jest...
I'm just Ken.
No, a wiesz, o czym jest w ogóle ta piosenka? Ona jest bardzo smutna.
No, cały czas.
To jest w ogóle w stu procentach ta piosenka mnie opisuje.
On chce sobie futro kupić jak Ken i odgrywa takie scenki jak Ken cały czas.
Nie chcę. Tak, bo zawsze jestem ten drugi, jestem w cieniu blondynki różowej.
Boże.
Pora roku.
Jaką ja byłabym porą roku, tak?
Tak, lato.
Lato.
Tak, bo jak jest gorąco, to nic się nie chce robić i ty, i tobie się nigdy też nic nie chce robić.
Kocham. Ja po prostu kocham gorąco.
Okej.
A, zima.
No tak, a ja zimno.
<laughs>
<laughs> Tyle.
Bo jesteśmy super do siebie podobni, nie? <laughs>
Hobby. Oglądanie swoich story.
A jeździectwo?
No.
<laughs>
Panie.
Ale granie w Lola też.
No ale wolę spać niż grać w Lola. Kolor. Dobra, no wiemy, że różowym. Następne.
No róż.
Czarny trzeba już.
A ty byłbyś żółtym.
Chciałem napisać czerwonym.
Żółtym.
Kamieniem. Jakim ty byłabyś kamieniem?
Takim, co się rzuca kaczki na jeziorze.
Czemu rzucasz kaczki?
W sensie nie, nie <laughs> prawdziwe kaczki, tylko te kaczki, te...
Ja sadystka.
Te kaczki, co się rzuca takim kamieniem na jezioro.
Nie rzuca się w żadne kaczki, bo... Ja byłbym węglem. Bo węgle zmieniają się w diamenty. Jedzeniem. Makaron.
Makaron. Kocham makarony. Rano, we, wieczór, we dnie, w nocy. Makaron zawsze śni mi się po nocy.
Moc. Aha. Ja napisałem zupa pomidorowa.
Monster. Czemu?
Bo wszyscy mnie lubią. Kolejny etap. Jaki teraz miał być etap? Zobacz, czy to się nagrywa. Dobrze, teraz gramy taki typowy test zgodności, czyli kto bardziej, więcej, lepiej i musimy zagłosować. Kto według nas?
Zawsze to ja.
<laughs> Zgadzam się. Kto więcej bałagani? No chyba cię teraz coś poje... Ola, ty nigdy nie posprzątasz, nie posprzątałaś po sobie?
Tak.
Nie, leży ten burger tam, gdzie leżał, Ola. Jedliśmy kolację, ja wszystko posprzątałem, wszystko do zlewu włożyłem.
Dobra, no aktualnie, dobra, aktualnie ja, ale ty kiedyś.
Napisz to jeszcze raz. Od roku, Ola, aktualnie ty. Od kiedy razem mieszkamy.
Nie. Nie, to ty na początku nic nie sprzątałeś.
Zawsze sprzątam.
Nie, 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 nie.
Ile razy wstawiałaś pranie?
No, ja wstawiam prania.
Nie, już nie, nawet, nawet już prania nie stawiasz.
Ej, wstawiam pranie, właśnie trzeba wyciągnąć z pralki.
Kto w kłótni bardziej krzyczy? Co ja zrobiłem na siebie?
No ja na mnie. No bo ty mi cały czas mówisz, że się cały czas drę na ciebie.
Nie. Ty właśnie w ogóle nie drzesz, jak ja coś do ciebie mówię, to od, wchodzisz do swojej skorupy i nic nie mówisz.
Tak. No ale to czemu na mnie mówisz, że się cały czas drę na ciebie?
Bo się drzesz.
No to właśnie, to ja czy ty?
A ja bardziej. A ty częściej.
<laughs>
Kto bardziej angażuje się w YouTube? Zgadzam się.
No Mati musi mieć wszystko pro po prostu.
No tak, na przykład powiemy wam, jak wyglądał ostatnio odcinek z Simsów. Wszystko przygotowałem. Wstawiłem kamery, w Simsy pobrałem, zrobiłem, znaczy napisałem takiego gościa, żeby nam mapkę zrobił. Przygotowałem wszystko i Ola miała tylko przyjść i powiedzieć hejo, hejo i grać w Simsy. I nie zrobiła nawet tego. Na ostatnią chwilę to nagrywaliśmy. Masakra.
Miałam chwilową załamkę związaną z moim egzystowaniem <laughs> na tym świecie.
Następne pytanie. Kto mówi częściej przepraszam? Ty w ogóle nie mówisz przepraszam, tylko, tylko Ola ma tak, że Ola jak coś odpierdoli, to Ola zachowuje się po prostu, ona wie, że coś odpierdoliła i po prostu zachowuje się, jakby nic nigdy nie było. No fajnie, już.
No bo ja wiem, że ty powinieneś mnie przeprosić i ja wiem, że ty mnie nie przeprosisz, dlatego już, żeby było wszystko dobrze.
Teraz użytkownik Matii_ski zadał to pytanie. Kto częściej kłamie?
<coughs> Chociaż nie wiem, bo może, <laughs> może ty tak dobrze kłamiesz, że jeszcze ci po prostu nie nakryłam na tym.
Ale tego nigdy się nie dowiemy.
No właśnie.
Dobrze, to był drugi etap i teraz... Teraz trzeci etap naszej gry, czyli będziemy sobie zadawać pytania. Jak dobrze się znamy? Nie wiem, jakie jeszcze pytanie. Zaczynaj. Właśnie chcemy nagrywać odcinek. Już wszystko przygotowałem. Tu jest lampa, jest kamera, druga lampa. Tu są z tyłu lampy, jest też Ola. Ale wiecie, kto się nie przygotował do odcinka? Ola. Bo teraz dopiero szuka pytań. Zapraszam do mnie na Instagrama.
Mogę już?
A nie, znaczy jest, na, tu na YouTube'a zapraszam.
Ile miałam chłopaków?
Pff, no ale co to za pytanie? Skąd ja mam to wiedzieć? Nie wiem, z sześciu? Czego najbardziej się boję?
Wysokości.
Ej no!
<laughs> Tak, dobrze.
Myślałem, że nie będziesz wiedziała.
Nie wiem, przecież zawsze gadasz, że masz lęk wysokości.
Nigdy nie mam lęku.
Jak latamy.
Zostawcie suba, ponieważ sześćdziesiąt procent użytkowników, którzy to oglądają, nie subskrybuje. Natalka, ja widzę, że nie subskrybujesz tego kanału. Marysia, też widzę. Andrzej, zostaw suba. Dzięki.
Dokładna data, kiedy kupiłam Dilę.
Ja pierdolę. Nie wiem.
Tyle razy to mówiłam, no pomyśl, chociaż strzel dwie. Masz dzień, miesiąc, rok. Dalej, wydedukuj.
dwa tysiące cztery?
Tak cztery, miałam cztery latka?
A nie.
<laughs>
dwa tysiące czternaście.
Nie.
trzynaście.
No.
dwa, trzynaście? To było zimą, marzec, luty, luty, dwudziesty siódmy, dwudziesty szósty, dwudziesty piąty.
No.
No nie wiem.
dwudziestego trzeciego luty dwa tysiące trzynastego.
Skąd ja mam to wiedzieć?
No tyle razy to wszędzie mówię.
Co według mnie jest najtrudniejsze w mieszkaniu samemu, w sensie bez rodziców?
Że nie macie kto gotować.
Też, ale nie o to mi chodziło. Napisałem gotowanie ogólnie.
No czyli no gotowanie.
Ale chodzi mi o to, że najtrudniejsze jest wymyślanie, co codziennie jest na śniadanie, obiad i kolację. To jest najtrudniejsze, żeby tak wymyślić.
No.
Gotować to tam jeden pies, ale jeśli możecie, mieszkajcie tak długo z rodzicami, jak się da. Mamo, mogę wrócić? Nie, moja mama już, już zrobiła remont.
Już nie, <laughs> już nie ma pokoju Matiego. A mi mama zawsze mówi, że pokój na mnie nadal czeka. Napisałam e, dwa moje natręctwa, które robiłam, gdy byłam młodsza i wymień chociaż jedno. Takie, co po prostu musiałam to robić. Takie moje dwa natręctwa. Fobie, nie fobie, natręctwa. Że musiałam to zrobić. Takie, że wiesz co to jest, nie? Natręctwo.
Musiałeś zawsze nosić leginsy, łańcuchy?
<laughs>
Musiałeś. Musiałeś sprawdzić, czy nikt nie stoi za drzwiami.
No, dobrze.
Serio?
No. Zawsze jak gdzieś wchodziłam do jakiegoś pokoju czy do łazienki, to ja zawsze jak drzwi się otwierały do środka, to musiałam zobaczyć, czy nikogo nie ma za drzwiami. No, a druga rzecz?
No nie wiem, no.
Że liczyłam sylaby albo litery. Jak widziałam jakieś słowo, na przykład była tam reklama, to musiałam reklama, trzy sylaby, albo re, e, k, l, a, m, a licz, musiałam liczyć literki.
Po co?
To miałam takie natręctwo.
Musimy przedyskutować kilka rzeczy po tym odcinku. Czego najbardziej we mnie nie lubisz?
Ale nie wiem, chcę, muszę wybrać tą jedną z wielu rzeczy, której w tobie nie lubię i nie wiem, która jest najważniejsza.
Mhm. Mhm.
Widzę, co napisałeś.
Co napisałem?
Niczego. I to wcale nie jest nic, bo tych rzeczy jest wiele.
Według mnie.
<laughs> Nie jesteś idealny.
Bo jestem idealny.
To jest właśnie, to jest właśnie twój błąd, że tak myślisz i nic w sobie nie zmieniasz.
Jestem. Tak jest. Tak jest.
Że często w sytuacjach, gdzie trzeba być poważnym, nadal jesteś dziecinny.
Jakich na przykład?
I robisz wstyd.
Na przykład wymień jedną taką sytuację.
No ale no teraz tak nie umiem powiedzieć, no ale no często tak jest.
No wymień jedną sytuację. Kiedy nie byłem poważny, jak miałem być poważny.
No, zawsze nie jesteś poważny. Tylko nawet wtedy nie jesteś poważny, kiedy masz być poważny.
No, wymień, wymień.
No nie pamiętam teraz. Albo, że...
Jestem super przystojny, kreatywny. Dobrze śpiewam.
że mi się wtrącasz do moich filmów i chcesz prowadzić mój kanał po swojemu. Wymień dwie moje fobie.
Mizofobia. Fonie, że na dźwięki. Na mlaskanie.
No, też.
No, masz to napisane?
No właśnie nie, ale w sumie mi przypomniałeś o tym, że to mam i to w sumie jest najważniejsze. Mizofonia. No ja bo mam nadwrażliwość na dźwięki wydawane przez ludzi. Jak ktoś obok mnie mlaska, pociąga nosem, siorbie, ja mogę zabić, mogę po prostu zabić. Mi tak się gotuje. Dobra, ale to jeszcze jakie mam fobie?
Masz jakieś inne fobie?
Mhm.
No nie wiem.
Klaustrofobia.
Masz klaustrofobię?
No tak, przecież ja się duszę, jak ja zakładam bluzkę i mi...
A, i dotykanie nosa. <laughs> To jest trzecia fobia.
No, ja, ja się, jak ja, mi, jak mi bluzka nie chce przejść przez głowę za, za długo, to po prostu wariuję. Mogę wpaść w szał. A trzecia fobia to pająki, no ale dotykanie nosa to też może być. W sumie mam dużo fobii. <coughs> Przestań!
Jaki jest mój ulubiony superbohater?
Twój ulubiony Spider-Man.
Bo innego nie znasz i powiedziałaś Spider-Man.
Nie, bo zawsze lubisz Spidermana.
Ostatnie pytanie!
Kim chciałam zostać, gdy byłam mała?
Weterynarzem.
Nie. Jak byłam mała. Mój pierwszy zawód, który chciałam mieć.
Rzeźnikiem.
<laughs> Sprzedawcą mięsnym.
Nie. Trzeba było spełniać marzenia. Wtedy może też byś miała kontakt z Dilusiem.
<laughs> Przestań.
Przez gumowe rękawiczki. Czego najbardziej w tobie nie lubię?
Zatajania prawdy i kłamstwa?
Nie, że mnie nie słuchasz. Jakiej prawdy i kłamstwo? O czym ty teraz gadasz?
<laughs> Co? Że mnie nie słuchasz? A, no.
Dziękuję. To by było na tyle w tym odcinku. Mówił dla was Matii_ski. Zostawcie mi suba, ale jak się nie zostawiajcie. Nara. No teraz ty.
Ale ty śmierdzisz, Mati.